Halo, halo. Tym razem będzie o dowiadywaniu się. Otrzymałem od mojego ucznia Roberta takie pytanie, czym różni się sich erkundigen nach od erfahren? I odpowiedź jest dość prosta, a ciekawa, bo obydwa czasowniki oznaczają oczywiście dowiadywać się, ale jedno to dowiadywać się będzie przypadkiem, a drugie z własnej inicjatywy. I na przykład sich erkundigen nach to właśnie takie dowiadywanie się z własnej inicjatywy, czyli ja wykonałem jakąś pracę, żebym się mógł jakiejś informacji dowiedzieć. Czyli na przykład ich habe mich nach dem Weg erkundigt, czyli tu akurat nawet ten kontekst zdania pokazuje nam, że poinformowałem się, jeśli chodzi o drogę, no nie? Czyli zapytałem kogoś o drogę, czyli ich habe mich nach dem Weg erkundigt. Możemy sich erkundigen nach plus Dativ oczywiście, albo sich erkundigen bei plus Dativ, czyli ich habe mich bei der Polizei nach dem Unfall erkundigt na przykład, czyli poszedłem na policję i pozwoliłem się poinformować co do tego wypadku i musiałem wykonać jakąś akcję, czyli aktywnie musiałem postąpić, żeby tą informację otrzymać. No nie, dowiedziałem się, ale w takim sensie, że sam musiałem zabiegać o tą informację. Natomiast erfahren to jest takie bardziej przypadkowe dowiedzenie się i możemy powiedzieć, ich habe es erst gestern erfahren. Dopiero wczoraj się o tym dowiedziałem. Ale nie dlatego, że zabiegałem o tą informację, czy ubiegałem się o nią, tylko dlatego, że ktoś przyszedł i mi powiedział. To jest bardziej bierne, czyli dowiedziałem się, bo jakoś ta informacja do mnie dotarła. Natomiast sich erkundigen nach to po prostu trzeba samemu wykonywać jakąś tam robotę, żeby do tej informacji dotrzeć. Ja, i taka jest właśnie różnica. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, ponieważ chciałbym, żebyśmy doszli do 100 tysięcy subskrypcji. To nic nie kosztuje, wystarczy kliknąć, a tym przy okazji będziecie informowani o nowych filmikach. Zostawcie komentarz. Jestem ostatnio ciekaw właśnie, skąd oglądacie te filmiki i czy chodzicie do szkoły, czy uczycie się samodzielnie. Napiszcie w komentarzu, uczę się sam na przykład i miasto, z którego piszecie. Ja, będzie mi bardzo miło, chętnie dowiem się, skąd oglądacie te moje filmiki. No i oczywiście, jeżeli macie ochotę, a bardzo by mi było miło, to wspierajcie kanał na Patronite. Link zostawię wam w opisie albo gdzieś tutaj. No i zajrzyjcie koniecznie na gerlic.pl, a z kodem KAKE80 wszystkie e-booki i kursy na gerlic.pl 80% taniej. Zajrzyjcie na gerlic.pl. Ja, und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann, macht's gut.